Zostanie ta dyrektywa przyjęta i wprowadzona w życie, portal Wikipedia przestanie prawdopodobnie istnieć. Ciężko sobie wyobrazić, że portal Wikipedia, który jest fundacją, będzie płacił za każdy artykuł dla każdych źródeł, na które się powołuje.
To jest wielka prawda. Ludzie, jeśli to obejrzycie, nie będę nawet, Jezu, łapki w górę prosił. To jest nienormalne. Słuchajcie, ten człowiek to jest po prostu największe złoto. Słuchajcie go.
Najlepsze jest to, że Wikipedia jest darmową, nie ma tam żadnych reklam ani nic.
I albo zostanie płatną, do czego sama nie chce dążyć z uwagi na to, że idea kompletnie inna była, albo przestanie w ogóle funkcjonować.
Jeżeli będzie tyle ludzi, co na akta jeden, że tak powiem, no to wtedy może się to przyblokuje, tak? Na razie jeszcze nie jest dużo, nie jest źle, ale też nie jest bardzo dużo. Potrzeba tylu mniej więcej, co właśnie wtedy wyszło na ulicę. Jak oni wyjdą, to, to władza się przestraszy, tak? Więc, więc kręćcie, kręcajcie, pobudzajcie, mówcie o tym, rozgłaszajcie, dopóki można, linkujcie.
Zachęcam jak najbardziej do tego protestu po prostu. To jest najlepsze, co w tej sytuacji można zrobić dla internetu.
Dopóki linki są.
Drodzy Państwo, ja powiem Wam tylko w ten sposób. Kiedyś wasi rodzice, dziadkowie, być może nawet pradziadkowie walczyli o niepodległość naszego kraju. Bardzo, ale to bardzo przykładali się do tej walki. Również ryzykując życie. W tej chwili jedyne, co Państwo muszą zrobić, żeby walczyć o tą wolność, ponieważ wolność w internecie przełoży się na każdy aspekt naszego życia, nawet Państwa dzieci,
Słuchajcie tego naprawdę. Nie wyłączajcie tego filmu. To jest włączone na YouTubie, czyli na tym, co to oglądacie. Więc obejrzyjcie to do końca. To jest bardzo ważne. Inaczej po prostu potem nie będziecie mogli. Jeśli tak będzie.
bracia, ktokolwiek z rodziny nie będzie mógł korzystać z internetu w celach stworzenia jakiegokolwiek artykułu do szkoły. Kompletnie nie znajdzie żadnych informacji, będzie musiał iść do biblioteki, wydajność spadnie. Jedyne, co Państwo w tej chwili muszą zrobić, albo przyjść na którykolwiek z protestów, albo oznajmić swoim znajomym w jakimkolwiek źródle w internecie, że sprzeciwiają się Państwo, albo podpisać petycję. Te petycje już są w obiegu i na pewno będzie ich jeszcze więcej. Nie sądzą Państwo, że to jest relatywnie niski wysiłek, jak za wolność, której Państwo bronią? Miło będzie chyba za kilkanaście, kilkadziesiąt lat powiedzieć dla swoich dzieci: obroniliśmy internet. Zwróćcie uwagę, jak to dumnie brzmi. Możecie być tego częścią. Zachęcamy do tego, Anonymous będzie was wspierać zawsze.
To po prostu jest to, co tak samo myślę. Mam nadzieję, że i wy tak myślicie. Ciao.